And if you really need me, you gotta, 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 got to love me.
Dzień dobry! Witam Was dzisiaj w Daily Vlogu. Jest godzina 4:51. Nie mam pojęcia, co ja o tej godzinie robię. O dobra, nie chcę sobie ucinać oczu. Nie wiem, co o tej godzinie ja robię na nogach. W każdym razie dzisiaj jest 6 grudnia i zabiorę Was ze mną do Warszawy na Orange Video Fest. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Ja tymczasem już się pomalowałam, wstałam o 4:05 dokładnie. No. Już się pomalowałam, jak może widać. Za chwilę będę się ubierać, coś zjem, może, nie wiem, bo za bardzo głodna nie jestem w sumie, więc nie wiem, czy jeszcze coś zjem. I włosy ogarnę. Tak. I później wam pokażę, w co się ubrałam. Miałam duży problem z tym, ale w końcu coś wymyśliłam. I ojejku, co ja tutaj z tym? Tak, i co? No i chyba tyle. Później odezwę się do Was na peronie, jak już będę z Damianem. Tam jeszcze spotkamy się z moją siostrą. No. To do zobaczenia później. Tak, ja sobie postanowiłam, że zjem jednak mandarynkę, dlatego że jakoś głodna nie jestem, więc zjem mandarynkę. Wiem, bardzo duże śniadanie. No. Okej, więc ja już wychodzę, chciałam wam tylko szybko pokazać, co mam. Mam koszulkę czarną z H&M-u. Tak. Bluzę burgundową, taką bordową też z H&M-u. Chciałam ubrać sweterek, ale byłoby mi za zimno, stwierdziłam. Rurki z Pull&Bear. I mam moje ukochane buty rozszarane.
Się zjechali, 50 aparatów. Ale fajny selfie w pociągu.
Patrzcie!
But first.
Pokaż im selfie.
<laughs> Czekaj.
Czekaj, muszę wyostrzyć. Macie brzydkiego Damiana.
Bo nagrywasz.
Mhm, przywitaj się. Właśnie, przywitaj się.
Siemaneczko wszystkim.
Czekaj, bo to jest niewyostrzone. Mhm.
Siemaneczko wszystkim. Ej, mi się nie chce tu drzeć, wiesz?
<laughs> Odnieśmy się. Nie wzięłam szczotki.
Ej, tu fajne selfie marudzi.
No właśnie, bo nie wzięłam szczotki, to jest bardzo, bardzo złe. Straszne. Tak, i właśnie sobie jedziemy w pociągu. Ludzie się chyba na mnie patrzą, że nagrywam, ale co tam.
Włączyłem.
I właśnie siedzimy sobie, nudzi nam się. Zaraz dostaniemy na głowę.
Możesz mówić głośniej, wiesz?
Nie, nie będę mówić głośniej.
Mów głośniej.
On mnie już od rana bije. Za nami siedzi moja Nie rób mi zdjęć. Za nami siedzi moja siostra. Sobie chyba śpi, nie wiem. Tak? <laughs> O, przywitaj się. No. <laughs> I idziemy sobie do Warszawy.
Ludzi.
Powiedz coś im.
Kocham was.
No.
Singing in the shower. Singing in the shower.
Nudzi nam się.
Jedziemy. Pozdrów teraz swój, to jest twój aparat, więc możesz to usunąć.
Wiem.
Wstydzisz się?
Jasne. Damian.
Co? Wstydzisz się?
Boże.
<laughs> Jestem paparazzi podnosi, podstawia.
Paparazzi tej.
Oczywiście jest mi tyle wiary, że to jest masakra.
Przywitaj się, Damian.
Cześć wszystkim! Już się witałem, ale...
Dobra.
I naprawdę dalej go kocham. <laughs> Mimo wszystko w pewnym momencie, gdy poznałem SKKF,
Ika, więc jestem już w Warszawie z Damianem i właśnie jesteśmy już po pierwszych warsztatach. Tutaj mam mój identyfikator, jak mogliście już zobaczyć na Snapie albo Instagramie, gdzie już wstawiłam zdjęcie. Jestem teraz na ostatnim piętrze i właśnie tutaj odbywały się te warsztaty. No, tutaj można sobie coś wypić i tak dalej. Nie ma tu każdy wstępu, tylko youtuberzy. Tak, więc odezwę się do was później. No, do zobaczenia. <laughs> Będziesz we filmiku.
Jest wspaniale, trochę mnie boli głowa.
Oj.
Jest dobra woda, jak wszędzie.
Tak.
Te emocje, te zwroty akcji.
Wiesz, ja o 4:00 wstałam dzisiaj. Bo ja z Poznania, nie?
Ja o trzeciej.
Czemu o czwartej?
Bo ja z Lublina.
Ty w Warszawie mieszkasz.
Kiedy? Ktoś tak powiedział. To są fałszywe informacje rozprowadzane przez konkurencję. Mieszkam w Warszawie.
Jak?
W Warszawie? Tfu, Warszawa? Takie wspaniałe miasto. Ja nie mieszkam w Warszawie, naprawdę.
No nie, no jak?
Dobra. No Berry!
No nie mieszka w Warszawie, no.
Nie.
Pamiętasz, jak nagrywaliśmy?
Tak, to na autobus jechałeś do Lublina, no.
Tak, i jechałem do Lublina. Ale dlaczego ty myślałeś, że ja w Warszawie mieszkam?
Bo ciągle jest w Warszawie.
A, to to, że jestem. Ja co 2 tygodnie jest.
Dominika, tobie jak się podoba w Warszawie?
Jak mi się podoba?
<laughs> Jak mi się podoba, mieszkam tutaj.
<laughs> Jak ci się... Sorry. Jak ci się podoba na Orange Video Fest?
Świetnie się bawię. Jest mega atmosfera.
Widać, tańczysz. Ej, nie dostałem, tak.
Ej! Już rozmawiałyśmy o nim. Zastanawia mnie.
Jezu, głowę ci ucięłam.
Pół filmu Berry tak stoi. No, zastanawiam się.
Nie, już jest dobrze.
Jeszcze chcesz nam coś powiedzieć?
Ja nie mam nic do powiedzenia.
Ale no, cięcie.
Ja mam cięcie, cięcie, cięcie.
Odróżniam od niego, bo zakręciłem wąsy do góry, więc troszeczkę wiesz. Prawie nergal. Tak, prawie.
No dobrze, mówiłeś o nieosiągalności, a
Coś pani powiedzieć?
Bo ja się wstydzę kamery ogólnie. <laughs> Jak taka pewna kobieta. Ta. Nie, dobra. Hej, witam, tutaj kosper. Znajdujemy się na Orange Video Fest. I mi się tutaj podoba, jest fajnie, ponieważ są takie zajebiste osoby jak ta właśnie kobieta, pani, niewiasta, dziewczyna.
A wiesz, jak ma na imię w ogóle?
Tak, a tutaj na dole jest taki telefon i on wszystko z niego czyta.
Nikola. <laughs> Wiesz co? Ty chcesz zdjęcie, a ja chcę 5 zł. Dogadamy się.
Tam jest taka puszka, proszę wrzucić.
I co, ja mam coś śpiewać, czy co? Co?
Uwaga, nauczysz się.
Co?
Hej, to ja nie nastrugany. I tak ciągle, okej?
Hej, to ja i moje...
Nauczysz się? Ukulele nie nastrugane. Okej, uwaga.
Dobra, ale razem śpiewamy, nie?
Mhm. Ja zacznę. Hej, to ja i moje ukulele nienastrugane. Hej, to ja i moje ukulele nienastrugane. I teraz kiedyś miałem ukulele nastrugane i hej, to ja i moje ukulele nienastrugane. Dziękuję, w takim razie dziękuję. Dziękuję Nikola za współpracę.
Dzięki.
Mam z nim filmik, doceniam go w chuj. Tak chyba podpisujemy. Marek wystawiają. <laughs> Domkowski, Domkowski, Nikola.
Hejka, więc teraz na chwilę z Damianem wyszliśmy sobie przed torwar. Tam za bardzo nie ma nawet jak nagrywać, dlatego że jest strasznie dużo ludzi i w ogóle wszyscy się pchają i tak dalej. <laughs> I no i teraz na chwilę wyszliśmy sobie się tutaj przewietrzyć, idziemy do jakiegoś sklepu i jeszcze na chwilę sobie tam wracamy. Jest godzina teraz 15. Pisałeś do mnie.
Tak, pisałem.
17:15 i około, tak za jakieś pół godziny sobie jeszcze na chwilę tam wrócimy i później planujemy pojechać do Złotych Tarasów, coś zjeść i około 21, około 23 będziemy wracać do Poznania. To ja się do was prawdopodobnie jeszcze później odezwę.
Dobra, już skończ.
<laughs> Dobra, i pa. Chcesz im coś powiedzieć?
Jest to super!
Znajdujemy się właśnie pod Pałacem Kultury, jak widzicie pewnie. I właśnie wam tu pokażę okolice. Bardzo mi się tu podoba. I właśnie idziemy do Złotych Tarasów. No, Damian też kręci.
Fajnie, telefonem oczywiście.
<laughs> No. Więc właśnie idziemy do Złotych Tarasów. Na Orange mi się w sumie podobało. Później wam opowiem może. Zresztą zobaczycie relacje, więc do zobaczenia. Damian, powiedz nam coś ciekawego.
Najadłem się bardzo.
Smakowało?
Bardzo. Chociaż w tym czymś są placki ziemniaczane, to nie jest dobre. Czy jest dobre, ale takie...
Więc właśnie wyszliśmy ze Złotych Tarasów. Jesteśmy właśnie przed Warszawą Centralną, jesteśmy przy dworcu. O, właśnie Damian sobie idzie, ucieka ode mnie. I tutaj mamy Pałac Kultury, piękny, tak.
Trzymajcie się, ziomeczki, na razie!
Ej, ej, ej.
Dobra.
No jesteś. Dobra, więc to byłoby chyba już zakończenie mojego vloga z dzisiejszego dnia. Nie wiem, może jeszcze coś wam dogram jutro rano, albo nie wiem, zobaczmy. Teraz w każdym razie, tak jak patrzcie, rano miałam mega ładne, proste włosy, a teraz co, mam jakieś loki, no masakra. Dobra, nieważne. No i w każdym razie dzień mi się bardzo podobał. W Torwarze również mi się bardzo, bardzo podobało. Myślę, że jakieś zdjęcia, tak, na pewno jakieś zdjęcia wam dodam pod koniec tego filmiku. Dajcie znać, jak wam się filmik podobał. Zimno jest. <laughs> No. I pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie dzisiaj podeszli po podpisy bądź zdjęcie, żeby sobie zrobić. Z czego się śmiejesz?
<laughs> Nic nie ważne.
No.
Sorki.
I to chyba byłoby już wszystko. A
Okej, my
Go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell You I'm insane, but I got a blank space, baby, and I'll write your name. Cherry lips, crystal skies. I could show you incredible things. Stolen kisses, pretty lies. You're the queen, baby, I'm your king. Find out what you want. Be that guy for a month. Wait, the worst is yet to come. Screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn. Rose garden filled with thorns. Keep you safe.